Witajcie już w trzecim odcinku. Tu jestem w tym samym miejscu, gdzie pokonał mnie Creeper, a dokładnie zginąłem. Wróciłem po moje przedmioty, lecz no wziąłem je tutaj wszystkie, bo nic nie ucierpiało, ale wtoczyłem się do tej lawy, no i niestety już część z nich się spaliła. No ale przy okazji podczas powrotu mojego znalazłem diamenty, tak. Lecz nie mam na razie kilofa na ich wykopanie, ale nie to na razie chciałbym zrobić. W dzisiejszym odcinku na pewno wybudujemy domek, więc teraz zrobię cięcie, nazbieram wszystkie materiały, po prostu będę cały czas rył w ziemi, siedział na pustyni, ponieważ dużo szkła jest potrzeba. I wrócę do Was, jak będę już miał to wszystko przypalone, będę miał oznaczone mury. Pobudujemy chwilkę razem, no i zobaczymy, co dalej. A więc ja robię cięcie, zbieram materiały i widzimy się za chwileczkę. I już jestem. Nazbierałem trochę już kamiennych cegieł. I właśnie o to mi chodziło, ten gładki piaskowiec. Go się kraftuje poprzez stworzenie tego starego piaskowca i ten piaskowiec ułożyć w te, no, o tak, ten piaskowiec. No i wychodzi gładki piaskowiec, którym będę okładał początkowe mury. Naprawdę dużo mi zajęło zbieranie tych wszystkich surowców. No ale już jestem. Zabrakło mi, znaczy już nie mam w ogóle węgla. Więc też będę musiał się wybrać jeszcze do kopalni. Tego diamencika nie wykopałem. Tych trzech diamentów, bo tam są trzy diamenty. Nie wykopałem. Zrobię to z wami.
Dobra, to zaznaczę sobie, gdzie mam. No i tak, piasek wykopywałem. Zaraz wam pokażę skąd jest wielka dziura po moim wykopywaniu. Oj. I tak jeszcze nie skończyłem, bo nie wiem, czy to wystarczy. Jeżeli wystarczy tego gładkiego piaskowca, to nie wiem też, czy wystarczy na szkło. Więc cały czas zbierałem materiały. Zajęło mi to około, no, pół godziny. No trochę więcej, nie wiem. Jeszcze kopałem na poziomie 12, że może się coś trafi, jakiś diamencik, ale się nie trafił. Wykopywałem tylko kamienie. Trochę znalazłem lapisu, redstone'a trochę skopałem, więc materiałów mamy. I widzę, że starczą nam te cegiełki, więc nie wiem, może z nich zrobimy podłogę. Zaznaczę sobie, już będę miał spokój. Ok. Dobrze, biorę następną partię i robimy dalej. I stworzyłem też mapę, żeby, no jak znajdę jakąś pustynię, to żeby mi się zaznaczyła, żebym później do niej trafił. No ale nie znalazłem, znalazłem jakąś większą plażę. No i z niej kurczak. I z niej wykopywałem. Ojeju.
No i tak, jeszcze pozostaje mi pytanie, z czego można zrobić podłogę. Przed chwilą tak powiedziałem, że może być z tego piaskowca, bądź też może być z innego też ciekawego materiału, więc jak chcecie, to możecie podawać w komentarzach propozycje. Dobra. Jeszcze coś mam? Nie mam. Więc no mniej więcej tak będzie wyglądał, znaczy tak nie będzie wyglądał nasz domek, bo jeszcze pozostają kamienne cegły. No ale... I teraz nie wiem, jak to zrobić, bo chyba zrobię na 4 wysokie. Więc jeszcze tutaj muszę dobudować. No i później będę zbijał najwyżej, jeżeli będę chciał zrobić. No, może być. Dobrze, to ja będę to kończył, ale jeszcze wam pokażę, jak wygląda miejsce, z którego wykopywałem piasek pobierałem, no. Kopałem piasek, o. Tutaj wszystko to wykopałem. Jeszcze mi sporo zostało. Gdzieś tutaj jest jaskinia. Ponieważ są te dziwne odgłosy, no ale sobie myślę, że tutaj później zaleję to wszystko wodą, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Ale na początku jest to dobra Na razie to może nie wygląda jeszcze tak brzydko. No dobrze, to ja się widzę z wami po kolejnym cięciu, jak już będzie więcej zrobione. To trzymajcie się. Witajcie, ja już wróciłem i mam do was takie coś do pokazania. Już dom jest ukończony. Tak wygląda ze środka. Tutaj będzie w tej kopule, która nie jest kopułą tak naprawdę, no ale nieważne. Tu będzie tak, jeden pasek będzie ziemi, drugi pasek będzie deskami wyłożony. No i tak, w dzisiejszym odcinku będziemy jeszcze się przeprowadzać i pójdziemy wykopać diament, który tam na nas tak czeka. Ok, to weźmiemy niepotrzebne rzeczy. Zrobimy... Nie zrobimy. Zrobimy kilof. Naprawdę, nie wiem, w pewnym momencie się pomyliłem chyba w tej kopule. No ale i tak mi się nawet podoba. Taka jaka jest, ponieważ nie zrobiłem jej takiej kulistej, ale jak tu widzicie, jest takie równe. No więc taka nieudana piramida. No ale już niech tak zostanie. Dobrze, to teraz pójdziemy po diamencik. No i go wykopiemy, a później zobaczymy. Będziemy się urządzać w naszym nowym domku. Zrobimy miejsce na łóżeczko. Już mam to zaprojektowane, bo to chyba nie będzie takie zwykłe położone, tylko będzie takie specjalne w takim domu. Trzeba mieć wygodne miejsce do spania. Szkoda, że tak mało tych diamentów, no ale 3, no to też można już zrobić z nich kilof. I na przykład można się wybrać do Netheru. Też bardzo chcę się tam dostać, ponieważ wydobędziemy glowstone'a i też dodatkowo jakoś ozdobimy nasz domek.
No i jesteśmy. Oj. No, zaraz będę chyba przytykał lawę piecykami, bo naprawdę nie byłbym bardzo zadowolony, jakby mi tutaj wpadł w lawę diament. Byłbym zły. Mamy jeden, drugi, trzeci i czwarty. 4 diamenty. No i jest dobrze. Zobaczymy, czy jeszcze tu gdzieś ukrytego nie ma. Nie, chyba nie ma. No dobrze. To mamy już jedno zrobione. Teraz idziemy do domku odłożyć cenny surowiec. No i będziemy myśleć, co dalej. Ogólnie to materiałów mi z domku jeszcze trochę zostało, więc w bliższym lub dalszym czasie będziemy mogli coś zbudować. Na przykład farmę, bądź też magazyn, bo no, dom jest duży, nie mówię, że nie, ale nie wiem, nie mam pomysłu, gdzie mogły być te skrzynki. Na początku myślałem, że zrobię poddasze, ale to by było tak, no by brzydko wyglądało. I zrezygnowałem z tego pomysłu. Trzcina rośnie, posadziłem ją, ponieważ na tamtej pustyni też trochę rosło. No i przyniosłem ją tutaj. Dobrze, mamy diament. Włożymy je tutaj i pójdziemy zrobić na razie miejsce na piece, ponieważ jest to też bardzo ważne. Zrobimy je może tutaj?
No i jeszcze tu. Dobra, no to jeden zostanie. A po bokach damy workbench, żeby też można było skraftować blisko najpotrzebniejsze rzeczy. Okej, może być. I teraz tak, przed drzwiami ustawimy płytkę naciskową, żeby drzwi się płynnie otwierały. Nie wiem, czy ja mam. Ale to chyba nie wystarczy jak na dwie płytki naciskowe. No nie wystarczy. Mamy jedną na razie. No ale dobrze. Zaraz przepalimy tutaj. I będziemy mieli. Okej. No i mamy drugie. No i teraz możemy zająć się naszym łożem. Ojej. Nie wiem, dlaczego zrobiłem te płytki kamienne, skoro można by było spokojnie zrobić drewniane. No ale skoro tak już jest, no to dobrze, ale z drugiej strony już zrobimy normalne, żeby się tapiały w otoczenie. Dobrze, zrobimy też wiaderko. Ojej. Dobrze. Zrobimy także wiaderko.
Do wody, ponieważ będzie nam też potrzebne do zrobienia łoża. A ja zaraz się... Moment, muszę zrobić małe cięcie. Już jestem. Musiałem sprawdzić, czy mi się nagrywa, ponieważ trochę mnie to zaniepokoiło. Możemy wziąć już łóżeczko. I tutaj zrobimy ten nieskończone źródełko. Od razu mówię, że teraz improwizuję, ponieważ chciałbym, wiem jakby mogło to wyglądać i wiem jakbym chciał, żeby to tak wyglądało, ale nie wiem, czy mi się to uda zrobić. Ok, mamy nieskończone źródełko wody. Teraz może muszę iść po półpłytki. Nie mam wełny. No to zaraz musimy się też zapolować na owieczki. Gdzieś tu sobie biegały niedaleko. Ale chyba już poszły. Zaraz je znajdziemy. Jest kurczak, dużo kurczaków. I są tam. Wow. Jaka jaskinia. No zaznaczę sobie. Ile mam? Dwa. No muszę jeszcze jedną zgolić. Ale już noc zapada. No ale szybko przyjdzie. Dobra. Okej, dobra. Musimy już iść, wracać.
Tak planuję w... Ojej, dużo tych jajek od kurczaków. Planuję w następnym... No, nie wiem, czy w następnym dokładnie, ale za niedługo zrobić farmę zwierząt, hodowlę oraz farmę poszczególnych roślin, takich jak melony, dynie i zboże. Dobra, my sobie skraftujemy następne łóżeczko. Mamy dwa. No i teraz tak. Zrobię to nie tak. Zrobię to na 4, żeby z każdej strony było łóżko oblewane wodą. Zobaczę to na próbę. Coś mi klatki spadły, nie wiem dlaczego. No i dobrze, tu już mogę zakończyć. No, okej. Nie wiem, czy jeszcze, bo nigdy nie próbowałem tak kłaść łóżek. Ale jak się uda, to na pewno jakoś to upiększę. No i oby tak działa. No i aby jeszcze tutaj woda. No okej. Działa. Chociaż nie tak sobie to <laughs> wyobrażałem. Powiem szczerze, że jest to brzydkie.
No dobra, na tą noc może wystarczy, a ja to najwyżej sam sobie to upiększę. No, to upiększę i zobaczymy to w następnym odcinku. No dobrze, no to tak, mamy już zrobione. Więc to by w dzisiejszym odcinku było na tyle. Oceniajcie, komentujcie. Mam nadzieję, że się podobało. No i cześć!